Szokujący atak hejterów na jasnowidza Jackowskiego. Kto wierzy w Boga, ten tutaj jasnowidza nie słucha. Takie padły tutaj zastrzeżenia, argumenty w stosunku do, czy oskarżenia w stosunku do jasnowidza Jackowskiego. Dzisiaj sprawdzimy to, zrobimy analizę, komentarz do całej tej sytuacji, rzeczywiście, czy rzeczywiście jest to prawda, co na ten temat powiedział tutaj jasnowidz Jackowski, jak odniósł się praktycznie do tych słów, a więc sprawdźmy to, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, podczas jednej z audycji na żywo na kanale Jasnowidza Jackowskiego na YouTubie padło taki argument, takie praktycznie oskarżenie, tak, z internautów czy internautki w stosunku do Jasnowidza Jackowskiego i padła taka teza: kto wierzy w Boga, ten jasnowidza nie słucha. No właśnie. I to jest bardzo ciekawe. Oczywiście, no tutaj jasnowidz Jackowski bardzo szybko, alergicznie na to zareagował, podpalił się, można powiedzieć tak wewnętrznie, e, odbił tam piłeczkę, tak, że to tak wcale po prostu do końca nie wygląda i tak dalej to. Natomiast jasnowidz Jackowski tak naprawdę nie do końca to przeanalizował też pod kątem tutaj tego, co prezentuje. Ja zaraz po prostu tu powiem. E, znaczy ja uważam, że no, jasnowidz Jackowski jest fenomenalny, jest, jest mistrzem tak, jeśli chodzi o jasnowidzenie. Tylko e, tutaj jakby jasnowidz Jackowski przyjął to od razu jako jasnowidza, jak, jako po prostu kwestię tylko jasnowidzenia. Natomiast tak, kto wierzy w Boga, ten jasnowidza nie słucha. Tu była kwestia, że jasnowidza nie słucha, może w takiej kwestii praktycznie moralnej. To jest bardzo częsty właśnie błąd ludzi popularnych, ludzi, którzy mają po prostu duże grono odbiorców, że oni starają się być właśnie moralizatorami, tak? A więc chcą nam mówić, jak mamy żyć i tak dalej. To, kto, to że ktoś jest po prostu mistrzem w danej dziedzinie, tak? Czy jest wybitnym po prostu fachowcem, czy na przykład sportowcem i tak dalej, to nie upoważnia daną osobę do tego, żeby nam mówiła, jak mamy żyć, funkcjonować, czy mamy mieć rodzinę, dzieci, czy mamy po prostu tutaj tak postępować w taki czy inny sposób, tak? Oczywiście, no dobrze, że jak takie osoby dają dobry przykład, tak? Tutaj na przykład mówią, żeby nie palić papierosów i tak dalej, tak czy inne rzeczy, no bo to są po prostu jakby takie zasady ogólne, tak, społeczne, tak, które każdy z nas toleruje. Natomiast tutaj problem jest wtedy, i tutaj ten błąd bardzo często jasnowidz Jackowski popełnia, że on tak naprawdę stara, być, stara się być taką ostoją moralności. To nie jest złe, tak, natomiast to może by wiele osób tak naprawdę drażnić, tak? No bo nie każdy po prostu chce na przykład słuchać jasnowidza Jackowskiego jako tak naprawdę moralizatora, tak? Tylko chce go słuchać w kwestii praktycznie tutaj jasnowidzenia.
E, tak? Więc tutaj, tutaj może być taki argument. Natomiast oczywiście religia katolicka, ona po prostu odrzuca kwestię jasnowidza, jasnowidzenia, tak? Jasnowidzenie jest wrzucone do jednego z worka z okultyzmem. Oj, to muszę powiedzieć, że to jest po prostu strasznie okrutne, tak? W przypadku właśnie jasnowidza Jackowskiego. Aczkolwiek to jest też skomplikowana sprawa, tak? No bo wiele osób podaje się, czy podszywa się, że są jasnowidzami, kompletnie nie mają takich umiejętności. E, tak, e, mi się na przykład podoba to, że jasnowidz Jackowski wykorzystuje to jasnowidzenie w dobrej wierze, tak, nie wykorzystuje tego negatywnie, bo też jasnowidzenie nie mógłby tego wykorzystać, nie miał, nie miałby tego możliwości, tak, e, też do pewnego po prostu etapu, do pewnego momentu to wykorzystuje, tak, natomiast no, wiele osób by chciało na przykład posiadać ten dar jasnowidzenia, żeby się dowiedzieć, odczytać cudze myśli, tak, odczytać numery do totolotka, a czy po prostu Kowalskiego żona go zdradza, mojego sąsiada, tak, i tak dalej. Czyli po prostu ludzie by to chcieli w jakiś haniebny sposób wykorzystać, tak. Natomiast tutaj yy, jasnowidz Jackowski oczywiście oburzył się pod kątem tego. Ja uważam, że człowiek, który jest po prostu katolikiem, który chodzi do kościoła, on ma, może po prostu tutaj korzystać z usług jasnowidza. Natomiast słuchać jasnowidza to jest odmienna sprawa, tak? Bo nie każdy musi się zgadzać z naukami jasnowidza, z tym po prostu, jaki on prezentuje pogląd na życie, tak? Natomiast to nie oznacza, że człowiek nie musi z nie, korzystać z niego, tak, z jego umiejętności jako jasnowidza Jackowskiego w jakiejś sprawie, tak? To jest podobna sytuacja, jak idziemy do lekarza. Boli mnie noga, idę do lekarza, idę na przykład, nie wiem, do ortopedy, który ma mi pomóc, czy do chirurga, e, tak, e, on mi po prostu udziela pomocy, ja go traktuję po prostu jako fachowca, lekarza z szacunkiem, natomiast nie muszę się zgadzać z tym, co ten lekarz robi w godzinach prywatnych, czy na przykład co ten lekarz mi powie, jak ja mam żyć i funkcjonować. To są dwie odmienne sprawy. Oczywiście jak ten lekarz mi powie, musi pan oszczędzać nogę, nie może pan jeździć na nartach, czy tam po prostu biegać, no to ja rozumiem, oczywiście zgodzę się z tym, tak? Natomiast jeżeli ten po prostu lekarz będzie mi mówił, musi pan wziąć po prostu ślub, tak, mieć dzieci albo inne rzeczy i tak dalej, no to już po prostu jest jak ingerencja w kwestie po prostu prywatne. No a ten właśnie błąd ta, popełnia tutaj jasnowidz Jackowski, jak i też wiele osób, które jest popularne, bo na przykład jak mamy tutaj audycję jasnowidza Jackowskiego, to potrafi go słuchać kilkanaście tysięcy osób. No i to jest też taka pokusa takiego właśnie mentorowania, tak, bycie po prostu taką ostoją, taką wyty-, wytycznym, tak, azymutem dla innych ludzi, jak mamy postępować, jak mamy się zachowywać i tak dalej. To i tak na przykład często jasnowidz Jackowski mówi, że teraz zatraciły się takie relacje, jak to było kiedyś, że sąsiedzi spotykali się, dzień dobry sąsiadzie, cześć, to, tego, że wychodzili po prostu przed budynek, przed blok, stawiali krzesła, rozmawiali ze sobą i tak dalej. No to tutaj chyba jasnowidz Jackowski nie widzi, jak to wygląda w miastach, tak? Na miastach to nawet ludzie potrafią sobie nie mówić dzień dobry, tak? Z tego samego skrzydła w wieżowcu, czy nawet z tej samej klatki, są kompletnie anonimowi. A co dopiero mieliby wychodzić przed blok, gaworzyć, rozmawiać i tak dalej. Każdy ma problemy, pędzi gdzieś za pieniądzem, ma swoje po prostu obowiązki, a nie ma czasu tutaj na jakieś po prostu posiadówy, biesiady, tak, na poznawanie po prostu czyichś życiorysów, biografii i tak dalej. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o właśnie tą tezę, która padła, to kto wierzy w Boga, ten jasnowidza nie słucha. Pytanie, czy ta argument odnosi się do kwestii nauczania, jeśli chodzi o życie, tak, no bo tutaj każdy ma prawo po prostu e, słuchać tą osobę, którą chce, albo w ogóle jej nie słuchać. E, Natomiast moim zdaniem w przypadku jasnowidzenia, to, że ktoś jest katolikiem, chodzi do kościoła, to nie oznacza, że nie może korzystać tutaj z usług jasnowidza Jackowskiego, tak? Przecież jasnowidz sam mówił, że nawet księża po prostu korzystali z jego pomocy, tak? Z jego praktycznie pomocy. Aczkolwiek ja z drugiej strony nie dziwię się, że po prostu Kościół katolicki wrzuca tutaj jasnowidzów do jednego worka, jeśli chodzi o okultyzm. No bo co zrobić jeden wyjątek dla samego jasnowidza Jackowskiego, do, dokonać takiego zapisu, tak? Tutaj też nie ma jakby, bo w tym worku z okultyzmem są też wróżki i tak dalej, no bo na przykład tutaj nie mamy, nie mamy jakiegoś, nie wiem, certyfikowania, jakiegoś po prostu potwierdzenia. Jeżeli ja idę do lekarza, to ten lekarz skończył studia medyczne, tak? Bardzo ciężkie, skomplikowane, miał staż, miał potem praktykę, wybrał konkretny zawód i tak dalej. Ja nie idę do felczera, tylko idę po prostu do fachowca, tak? Nawet jeżeli po prostu zapłacę, nie do końca mi pomoże ten lekarz, to ja płacę za jego wiele lat nauki, pracy, edukację, tak? Natomiast tutaj idąc praktycznie do jasnowidza, no jasnowidz Jackowski jest wyjątkowy w swoich po prostu umiejętnościach, ale wiele osób może się po prostu na przykład podszywać, że są jasnowidzem i tak dalej, ale gdzie są ich dokonania, tak? To ma miejsce w przypadku jasnowidza Jackowskiego, tak? Czyli jakby była jakaś certyfikacja, jakieś po prostu potwierdzenie, no ale z drugiej strony no takich osób nie ma dużo, no na dobrą sprawę sam jest jasnowidz Jackowski w Polsce, tak? No oczywiście są też inne osoby, które mają podobny, tak, czy też, ale nie, nie, nie są aż tak po prostu, po prostu dobre w tym fachu. No i to jest skomplikowana sprawa, tak, czyli trzeba byłoby tutaj zrobić wyjątek, jeśli chodzi o religię katolicką dla mm, praktycznie samego jasnowidza Jackowskiego, co jest tu, tutaj oczywiście niemożliwe, tak, co jest oczywiście niemożliwe. Więc tak tutaj wygląda sytuacja, tak, kto wierzy w Boga, ten jasnowidza nie słucha. Także ja, ja uważam, że człowiek może wierzyć w Boga, może chodzić do kościoła katolickiego, może korzystać tutaj po prostu właśnie z usług jasnowidza Jackowskiego, tak, oglądać jego filmiki, może też po prostu uważać, że to, co mówi jasnowidz Jackowski, te praktycznie te tezy moralne, tak, przyjmować jako odnośnik dla siebie, dla swojego po prostu życia. Natomiast no, tu jest kwestia jakby od, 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 odgrodzenia właśnie jasnowidzenia od kwestii praktycznie takiej moralizatorskiej, tak?
Takiej praktycznie tutaj moralizatorskiej i tutaj po prostu no, jest to bardzo cienka granica. Bardzo wiele osób popularnych, jak już ma praktycznie tą władzę, nie tak, może nie władzę, ale po prostu tak tutaj, czy, no też jak mają władzę, bo no, jak jest jakaś na przykład ikona popkultury, jakaś piosenkarka, czy jakiś na przykład celebryta, czy sportowiec, tak, piłkarz, no to tutaj wykorzystują, tak, to po prostu, tak, że na, mówią nam, jak mamy żyć, jak mamy się ubierać, w co wierzyć i tak dalej. A dlaczego, tak? To, że na przykład słucham danej piosenkarki czy danego piosenkarza, to on ma mi mówić, jak ja mam żyć, tak? Ja tylko lubię na przykład tą osobę za jej piosenki, a ja na przykład mogę zupełnie inaczej żyć, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!